Cześć, dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym zdrapkowym dniu. Dzisiaj przychodzę do Was ze wznowieniem zdrapki Paradiso. Miałam już okazję podrapać tą zdrapkę poza kanałem i powiem Wam, że szału nie ma. <laughs> Chyba tak jak w poprzedniej edycji, no te wygrane takie w granicach 10-30 może się zdarzają, ale te większe jeszcze nie upolowałam, chociaż nie drapałam ich zbyt dużo. Miałam gdzieś tam wyjazdowo, nie miałam możliwości nagrywania, dlatego tak wiecie, poza kanałem, ale informuję Was, że nic bez szału. Chyba miałam dwa zwroty, a na ilość sztuk nie pytajcie, także. <laughs> No ale próbujemy na odcinku dwie sztuki. Mam 21 i 24. Jest to inna paczka niż z tych, co drapałam, także zobaczymy. Może akurat te będą szczęśliwe i taki zwrocik sobie chociaż jakiś tam odzyskam. Dobra, zaczynamy od 21. Mój dzionek urodzin, może szczęśliwy. Wkład dwie dychy tylko na odcinek, ale za to frajdy będzie i drapania dużo, także trzymajcie kciuki i zostańcie ze mną. Dobra, zaczynamy. Kolorystyka zdrapek ładniejsza. Ten fioletowy kolor bardzo mi się podoba, dlatego mam go dwie sztuki. Dobra, zaczynamy od piłki. Piłeczka, piłeczka. Może ja troszeczkę przybliżę, co? Wam będzie wygodniej, ja też będę więcej widzieć. Piłka szukamy. Piłeczka, piłeczka. Symbole wszystkie muszą być, także szukamy. Piłkę widzę jedną, czy jeszcze gdzieś mi się rzuca w oczy? Na razie nie, także jedziemy dalej. Kolejny symbol to żółw. Tu mamy żółwika. I gdzie ten żółwik jeszcze nam się tu kryje? Czy jeszcze mamy jakiegoś? Dobra, na razie nic nie widać. No to dalej. Może po dwa, co? Bluzka, kotwica. Bluzka i kotwica. Czy wy coś tu widzicie? Ja tu widzę, czekajcie, jest kotwica. Kotwica i bluzka. Dobra, tu mamy kotwicę. I tu mamy bluzki. Jedną i tutaj drugą. Kotwica, bluzka. Dobra, wszystko zaliczone. Cztery symbole za nami. Gdzie tu dalej? Nutka i flaming. Nuta, flaming. Dobra, czyli flaming tutaj. Tu mamy nutkę. No to jeszcze tylko liścia poprosimy i będzie fajnie. Nutka, flaming. P, P, P. Tu nie ma, tu nie ma.
I co po jednym symbolu? No może być i tak. 2, 4, 6 i gdzie tu jedziemy? Czekajcie. A no to dobra. Jedziemy tu, do góry. <laughs> Ośmiornica i rozgwiazda. Ośmiornica i rozgwiazda. No dobra. Jest ośmiornica. Tu rozgwiazda. I tu do góry ośmiornica. I była nutka, nie? Dobra, znaleziona. Ośmiornica i rozgwiazda. Dobra, mamy to. Okulary i palma. Palemka jest. Okular i palma. Dobra, palma. Tutaj jeszcze okulary. Tak zerkam. Dobra, chyba nic nie przegapiłam. No to dalej. Parasol i chmura. Parasol, grzybek jest tutaj. Tutaj mamy chmurkę. Tu kolejna. Tu jeszcze parasol. I nic więcej nie widzę. Teraz wiadro i arbuz. Wiadro, arbuz tu nie mamy. Tu mamy arbuzika. Tu mamy wiadro. I tu arbuzik. Dobrze, chyba wszystko. Fajne te linie, to Paradiso, takie relaksujące właśnie jak linia, krzyżówka. Ja bardzo lubię kapelusz i kostka. Kapelusz i kostka. Czekajcie, czekajcie. Dobra, jest kostka. Są kapelusze.
I tutaj mamy jeszcze kapelusze. Jeden i nawet drugi. Ok. To teraz krabik i łódź. Krab i łódź. Dobra, tutaj łódź. Łódź, łódź, łódź. A gdzie krabik? Dobra, tu jeszcze krab. I tu mamy krabika. No to wychodzi, że na tyle. I dalej nam został aparat i fala. Aparat i fala. Czy coś my tu mamy? No aparat mamy. Tak patrzę. <clears throat> Kompas nie było. Dobra, aparat i fala. Falę mamy tutaj. I tutaj falę. No ale zdrapka pusta, sami widzicie, nic tu się za specjalnie nie zadziało. Z, E, G mamy kontrolne, także no, nie wiem, która sztuka to już moja, ale <laughs> szału brak. No i została ostatnia z numerem 24. No to szybciutko sobie sprawdzamy. Kotwica, okulary na początek. Kotwica, okulary. Nie widzę, tutaj nie widzę. Tu mamy kotwicę. Tu kolejna, a tutaj okularki. No i dobra, chyba na tyle. Dalej. Kostka, latarnia. Jest kostka, jest latarnia. I tu jeszcze latarnia. A kosteczki brak. Dobra. Pomarańcza i płetwy. Pomarańczka, płetwy. Płetwy już widzę tutaj. Tu mamy pomarańcze. No i dobra, to chyba na tyle. Mamy 6, teraz jedziemy od góry. Arbuz i lody. Tutaj lody. Tutaj arbuz.
Tu arbuzik. No tak skromnie, coś skromnie. Chyba nic z tego nie będzie. Krab i mewa. Krabik i mewa. Tu nie widzę. Tu mamy krabika. Dobra, tu jeszcze mewa i krabik. Oj, oj, oj. Dobra. Nuta i ośmiornica. Tutaj nutka, ośmiorniczka. No i tutaj koło siebie. W porządku, mamy to i od dołu słońce i piłka. Słoneczko i piłka. Tu jest słońce. Słońce, piłka. Dobra, jest piłka. Słoneczko. No, tak patrzę, już czuję, że będzie zdrapa przegrana. Serce i flaming. Może się mylę, może coś tu jeszcze zaskoczy. Flaming. O, jest, zobaczcie. No, chociaż dycha, odcinek uratowany. Serce i flaming. Także fajnie. Serducho i flaming. Tu nie widzę. I tutaj też nie ma nic. Dobra. No to ponarzekała, ponarzekała i chociaż dychę dali. No i dobra. Torba i shorty. Jak to ma tak działać, to mogę narzekać <laughs> cały czas. Torba, short. Tutaj torba. Tutaj shorty. Torba, torba, shorty. Dobra, tutaj shorty. Tutaj i tutaj. Tutaj w tej zdrapce parasola nie było, nie było. Bluzka blokuje. No dobra, zostaniemy z tą dychą, chociaż chyba, ale dobra i to. No i kompas. Kompas, kompas nam tu nic nie wniesie. Tu mamy kompas.
No. Także zostajemy. A nie, poczekajcie, jeszcze pogubiłam symbole. Delfin. Tak, jeszcze delfin został. Dobra. No to jeszcze nie wszystko stracone. <laughs> Jak symbole się gubią, to powinien być dobry znak. Delfin, delfin. No, ale nie w tym przypadku. Dobra, kończymy to. Mamy BB. Teraz tak, czy BB to 10 zł? Marta tu nie kojarzy tych kontrolnych, powiem Wam, nigdy nie zwracam uwagi. Ale to czekajcie, chyba tak, co? Tu mamy jedno, palmy chyba nie było, czy była palma? Nie, bo to by było za dużo. No dobra, zostajemy z tą dychą, także na 20 zł wkładu mamy dychę odzyskaną. Także no powiedzmy, niech jej będzie, niech to Paradiso się przebudzi, bo fajna zdrapka, kolorystyka teraz w tej edycji naprawdę mega. Także byłoby super, jakby te wygrane były lepsze niż zwroty, czy jakieś tam z tych, wiecie, najniższych półek typu 10 do 30, coś wyżej może, jakieś 60, 80. Tu byśmy się też nie pogniewali. <laughs> Dobra, kochani, kończę, nie gadam już więcej. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Buziaki, pa!